Jestem istotą światła. Jestem istotą kreacji, niezwykłym w swej zwykłości człowiekiem. Przebudziłam się do świata, który już istnieje, o którym kiedyś tylko marzyłam. Zafascynowana wszystkim wokół poznaję siebie z wypiekami na twarzy. Oduczam się tego, czego byłam uczona przez lata systemowej edukacji. Uczę się cudu, jakim jest życie i poznaję Boga w sobie. Otwieram oczy i patrzę przez pryzmat serca. Miłość prowadzi mnie i uwalnia. Oddycham, czuję, słucham, patrzę. Wciąż jestem w drodze. W drodze poznania tego przecudownego bezmiaru magii wszechświata, którym jestem. Jestem również matką, żoną, córką, siostrą, zwykłą dziewczyną, a jednak coś się zmieniło. Zmieniło się na zawsze. Uświadomiłam sobie najpierw, jak byłam okłamywana i manipulowana, blokowana. Potem zdałam sobie sprawę, że chcę żyć inaczej. Zaczęłam kwestionować wszystko i szukać nowych odpowiedzi. Znalazłam je. Zdałam sobie sprawę ze swojej potęgi, z potęgi nas wszystkich. Odkryłam swoje demony i utuliłam je, a one zniknęły. Raz na zawsze rozpracowałam swoją przeszłość, a wszystkie rany okazały się być podwaliną mojej teraźniejszej siły i wrażliwości. Wiem, że dziś istnieje naprawdę. Wczoraj już było, a jutro dopiero nadejdzie. Jestem więc tu i teraz. Wciąż doskonalę się i poznaję. Założyłam ten kanał z potrzeby serca. Chcę, by stał się pomocny, by był drogowskazem dla tych, co się dopiero przebudzili. Do prawdy. Prawdy o nas, o ludziach, o wspaniałych, silnych, pełnych miłości istotach. Wiem, jak bolesne jest to przebudzenie. I jeśli moje nagranie pokrzepi was, doda otuchy i zainspiruje, to serce rośnie. Gwiezdny pyłek to ja, jak w Piotrusiu Panie, jak w gwiezdnym pyle. Wystarczy, że was troszkę posypię, a zaczniecie latać. Zapraszam was więc serdecznie do posłuchania moich nagrań. Tulę was mocno i ślę ogrom dobrej energii i miłości. P S. Jest nas więcej niż się wydaje.